Psalm siedemdziesiąty drugi. Boże, daj królowi sądy Twoje i synowi królewskiemu sprawiedliwość Twoją, aby sądził lud Twój w sprawiedliwości, a nędznych Twoich według prawa. Niech góry i pagórki niosą ludowi pokój przez sprawiedliwość. On wywiedzie prawo nędznych ludu i wybawi dzieci biednych, a zdepcze dręczyciela. Bać się Ciebie będą od pokolenia do pokolenia, póki trwać będą słońce i księżyc. On stąpi jak deszcz na łąkę skoszoną, jak deszcze ulewne, które rozmiękczają glebę. Za dni Jego kwitnąć będzie sprawiedliwy i będzie obfitość pokoju, aż księżyca nie będzie. Będzie panował od morza aż do morza i od rzeki aż do krańców ziemi. Przed nim upokorzą się mieszkańcy pustyni, a wrogowie jego proch lizać będą. Królowie z Tarsu i wysp przyniosą dary. Królowie Seby i Saby złożą mu daninę. Wszyscy królowie kłaniać mu się będą, wszystkie ludy służyć mu będą. Albowiem on wybawi biednego, który wzywa pomocy, i nędznego, który nie ma pomocnika. Zmiłuje się nad nieznacznym i biednym, a duszę biednych wybawi. Od ucisku i przemocy ocali duszę ich, a krew ich będzie droga w oczach Jego. I będzie żył, i dawać mu będą złoto z Seby, stale się za niego modlić będą, codziennie błogosławić go będą. Nadmiar zboża będzie w kraju, aż na wierzchołkach gór. Urodzaj jego zaszumi jak Liban, a z miast wykwitnie lód jak roślinność ziemi. Imię Jego pozostanie na wieki. Imię Jego trwać będzie, póki słońce istnieje. W nim błogosławić sobie będą, wszystkie narody szczęśliwym mianować go będą. Uwielbiony niech będzie Bóg, Pan, Bóg Izraela, który sam czyni cuda. I uwielbione niech będzie wspaniałe imię Jego na wieki. A cała ziemia niech napełniona będzie Jego wspaniałością. Amen, tak, amen. Kończą się modlitwy Dawida, syna Isajego.